Tak więc musimy zwrócić uwagę na to, że już pierwsze przygotowania dotyczące czegoś, co zawsze występuje w naszej strefie klimatycznej, czyli zimy, rozpoczęliśmy w Urzędzie Wojewódzkim w październiku ubiegłego roku. Dziwnie brzmi ubiegłego, ale jednak już mamy kilka dni nowego 2021 roku. Zwróciliśmy się wówczas z rekomendacjami i z prośbą o przygotowanie różnorodnych działań związanych właśnie z zimą. Powiedzmy wprost, informacje medialne dobrze, że się pokazują różne tytuły, bestia ze wschodu, atak zimy. Możemy powiedzieć po dzisiejszym spotkaniu, po dzisiejszym Powiatowym Centrum Zarządzania Kryzysowego, że tutaj w Lubartowie jesteśmy przygotowani na to, co czeka nas w najbliższych dniach. Co więcej, jesteśmy przygotowani na terenie całego województwa lubelskiego. Wszystkie służby, inspekcje, ale szczególnie samorządy. Dzięki takim samorządowcom jak pani starosta tutaj obecna, możemy powiedzieć, że również samorządy są przygotowane zgodnie z dyspozycjami realizowanymi na terenie województwa lubelskiego. Szczepienia przebiegają sprawnie. Dzięki sprawnej działalności, tej współpracy z samorządami, właśnie za to bardzo serdecznie chciałbym podziękować na ręce pani starosty, wszystkim samorządowcom, starostom, ale również wójtom, bo tak jak słyszeliśmy właśnie i na dzisiejszej odprawie, i tutaj z ust pani starosty, właśnie dzięki wielkiemu zaangażowaniu samorządów, a za ich pośrednictwem między innymi straży, ochotniczych straży pożarnych oraz funkcjonariuszy innych służb, mamy, no można powiedzieć, że zupełną jasność i znakomitą współpracę. Dziękuję za informacje zwrotne tutaj z terenu powiatu, jak powiat jest przygotowany. Ja tutaj bardzo często panią starostę wskazuję za wzór współdziałania. No, może dlatego, że wystąpiły różne okoliczności w ubiegłym roku, drodzy Państwo, i między innymi tutaj dzięki zaangażowaniu pani starosty, która uruchomiła jakby współdziałanie w ramach zwalczania chorób, które wystąpiły na terenie tutaj powiatu lubartowskiego, ale wiem, że to właśnie dzięki zaangażowaniu pana Andrzeja to wszystko jest dobrze spięte, czego dowodem była dzisiejsza wideokonferencja. Tak jak było powiedziane, mam nadzieję, że te nasze wspólne działania, które mają wyeliminować w pierwszym etapie tą pandemię, która występuje, spowoduje, że tutaj również samorządowcy będą mogli już nie tylko za pomocą kamer spotkać się i wyrazić zadowolenie i podziękowanie za to, że te wszystkie działania są tak dobrze, rzekłbym, realizowane na terenie powiatu lubartowskiego. Jeszcze raz bardzo serdecznie Państwu dziękuję.
Ja również dziękuję. Jest mi niezmiernie miło słyszeć te słowa. Także jeszcze raz serdecznie dziękuję panu wojewodzie za słowa uznania.